I witajcie, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie, z tej strony Matornen, witam was w kolejnym odcinku Plants versus. Zombies dwa It's About Time. Rozpoczynamy jak zwykle od Piniata Party. Witam was w odcinku trzydziestym pierwszym, który to musimy rozpocząć od strasznie denerwującego, strasznie irytującego challenge'a, w którym to mamy nie dość, że nie stawiać roślin na pierwszych trzech liniach, to jeszcze mamy te pierwsze trzy linie obronić przed najazdem zombie, czyli mamy kwiatuszki do obrony. A przy okazji jeszcze ten problem jest, że mamy katapulty, a katapulty to akurat za dobrze sobie z tym zadaniem nie radzą. Ale to już chyba kiedyś ten challenge był, kiedyś ten challenge pokazywałem, na, też na niego psioczyłem, też na niego się denerwowałem, że trudny, że masakryczny, że zły. Ale no cóż, kiedyś przecież trzeba będzie ten challenge przejść, prawda? Nawet mimo tego, iż koszta mogą wyjść wielkie, to jednak trzeba kiedyś sprawić, żeby ten challenge się stał jakimś lepszym challenge'em, czy po prostu żeby wyrobić sobie taktykę, czy po prostu dążyć do tej wygranej, która to kiedyś oczywiście nastać musi. Cóż, rozpoczynamy na pewno od stawiania katapult, gdzie tylko pojawią się zombiaki, najlepiej melony stawiać gdzieś na drugiej i czwartej linii. Problem niestety leży w tym jednak, że nasze rośliny mają niską szybkostrzelność, znaczy niski współczynnik strzelania, więc cóż to dużo zrobić. Nawet jeżeli mamy mocne obrażenia od jednego czy dwóch melonów, to niestety te melony po prostu nie zdążają się wyrobić z kolejnymi pociskami. Mimo tego, że biją tam obszarowo w dwudziestu zombich naraz, to i tak po prostu to nie wystarcza, gdyż po prostu droga zombich jest zbyt krótka, żeby cokolwiek te melony mogły zrobić. Przed zostaniem zjedzonymi trzeba je niestety bronić naszymi upgrade'ami, a nasze upgrade'y, jak wiadomo, troszeczkę cenniejsze są niż byśmy chcieli. Mimo tego, iż mam jeszcze parę darmowych, to niestety obawiam się, że niedługo się mogą skończyć. Ja właśnie będę raczej wykorzystywał je na takie typowe piniata party, gdyż wykorzystywanie na coś, co mogę sobie spokojnie powtórzyć, jest, wydaje mi się, bezsensownym rozwiązaniem. A jeżeli będzie coś właśnie takiego trudniejszego, no to czemu by nie? Rozpoczynamy sobie odcinek trzydziesty pierwszy tą piniatą party i muszę wam powiedzieć, że skoro jest to odcinek trzydziesty pierwszy, jest to odcinek notabene ostatni w miesiącu styczniu, który się pojawi trzydziestego pierwszego. I no i cóż to dużo mówić, jak obiecałem, że skończę do stycznia jedną kwestię, to doskończę do, do stycznia jedną kwestię w tym odcinku. Ale cóż, to będzie za chwilę, trzeba najpierw sprawić, żeby cały ten poziom, całe piniata party wyszło względnie. Mówię tutaj względnie, gdyż to nawiąz- jest nawiązanie do pewnego opowiadania. Mianowicie kiedyś czytałem opowiadanie Stephena Kinga, które to lubię bardzo czytać, jego zbiory opowiadań, gdyż są dla mnie, no, może nie jakieś tam dro- drogą życiową czy coś takiego, ale lubię po prostu jego twórczość, szczególnie opowiadania. I było właśnie jedno opowiadanie, na którego, na podstawie tytułu którego bazuje jeden właśnie taki zbiór, wszystko jest względne, w którym to była taka aluzja, nawiązanie do um, nauczyciela, który to właśnie zamiast mówić, że coś jest fajne, że coś jest super, że coś jest ide- idealne, to musił mówić, że wszystko jest względne. Zastanawiałem się troszeczkę nad tym, co to może w ogóle oznaczać i się okazuje, że no to jest dosyć sensowne określenie, którym można właśnie takie piękne rzeczy, piękne widowiska określać. Więc od teraz można na przykład mówić, że wszystko się stało względnie, wszystko jest piękne, wszystko jest względne. Troszeczkę bez sensu, ale no cóż. Powiedzonka z, z reguły nie mają sensu, chyba że są tam nawiązaniem do jakiejś um, dużej, większej akcji. No dobra, nieważne. Kończymy trzydziesty pierwszy Piniata Party chyba w tym odcinku. Nie, to będzie jedno z większych, jedno z późniejszych Piniata Party, gdyż trzydzieści jeden już chyba pokazywałem. Chociaż nie, nie, nie prowadzę takich statystyk, takich szczegółowych. Jednakże przechodzimy oczywiście do otwierania kolejnych trzech prezentów. Niestety zielone gluty, które mi przeszkadzają, oczywiście nadal mlaskają i dostajemy Power Tosa, Tosa, znaczy Hajs i Spruta. A biorąc pod uwagę fakt, iż jest to piąty challenge, bo któryż by inny mógłby być, to jeszcze zaraz sobie przejdziemy do pięknej, dużej senior piniaty, która to skrywa w swoim sercu jakieś dla nas niespodziewanki. No dobra, claim your reward. Musimy ją oczywiście uderzyć trzy razy, żeby dostać nowy kostium, czyli okularki do Blowera. Zastanawiam się w sumie, czy okularki do Blowera, czy takie typowe robienie kostiumów w cudzysłowie, że po prostu dodanie okularków to nie jest jakaś tam prze-, przebłysk, że twórcy już nie mają zielonego pojęcia, co robić z tymi roślinami, ale no cóż, można powiedzieć, że ja nie mam za dużo pomysłów, co zrobić z tymi roślinami, więc dopóki ja sobie nie wymyślę jakiegoś lepszego kostiumu, to raczej go nie będę robił, nie będę go wprowadzał w życie. No bo wiecie, to jest jednak cała masa tych roślin do zrobienia. Dobra, dwudziesty czwarty poziom w, Pi-, w Pirate Seas. Zanim jednak przejdziemy do Pirate Seas, rozpocznę sobie troszeczkę, e, ułatwię sobie ten poziom, biorąc sobie kernel pulta, zobaczymy co ciekawego. Przypominam, przypominam wam jeszcze o składce niby na lasy deszczowe, a tym razem jednak przechodzimy, gdyż chcę zdobyć kolejną roślinę, Cherry Bomb. No tak, Survive and Protect the Endangered Plants. Niestety widzimy, że mamy już dosyć obnażone na te piękne trzy spring beany, które są bardzo, bardzo daleko i niestety trzeba będzie je bronić, ale mam nadzieję, iż one same również dopomogą nam w swojej obronie, iż nie będą stały jak, jak tylko takie beznadziejne osoby, które nie będą nic próbować, żeby się obronić, tylko będą jednak walczyć razem z nami, ramię w ramię, iż nie będą to po prostu sunflowery, które jedyne co będą robić, to potem ginąć, a będą tam troszeczkę pomagać. Już wiecie, Spring Bean, jeżeli chodzi o tę użyteczność, to również dzięki temu, że dostajemy aż trzy, to na samym początku zombie latające będą oczywiście od, od, odskakiwać do wody. Oczywiście trzeba będzie bronić tych Spring Beanów, żeby przypadkowo nie zostały ugryzione raz czy dwa, ale dzięki temu mamy troszeczkę, um, możemy się bardziej troszeczkę skupić na liniach środkowych, na których możemy postawić więcej sunflowerów, a przy okazji również potem możemy użyć plant fooda, nie muszę konkretnie brać jako jednej rośliny Spring Beana, żeby używać na nich plant fooda po to, żeby odrzucić wszystkich zombie do tyłu, gdyż jak już się przekonałem kilka odcinków temu, właśnie dobry, bardzo dobrym upgrade'em jest właśnie plant food e, Spring Beana, który wyrzuca wszystkich zombie do tyłu kawałek, a jeżeli są koło wody, to wrzuca ich wszystkich do wody. Hit, i robią takie lekkie plum i przez to właśnie pięknie jest później, gdyż mamy troszeczkę więcej czasu, trosz-, możemy się troszeczkę bardziej ogarnąć. Zwłaszcza jest użyteczne to w Pirates, gdyż wiadomo, w innych, um, trosze-, w innych światach to już troszeczkę gorsz-, gorsze, gorzej wy-, wypada, ale również możemy zrobić combo z Blowerem. Chciałem spróbować tutaj zrobić combo z Blowerem, jednakże w trakcie jakby odcinka zapomniałem o tym, że miałem tu coś sprawdzić i po prostu nie udało mi się jednak sprawdzić, um, tego całego, tej synergii, która to podobno jest w stanie zniszczyć wszystkich zombie, którzy są dostępni na mapie akurat w tym momencie.
No dobra, ustawiamy trzy rzędy sunflowerów. Tutaj w tym momencie widać, iż no, to, to dosyć dużo będą produkować. Gdzie mamy, może mamy jakieś dziu-, dziury, to możemy je oczywiście załatać. Niepotrzebna w sumie była ta mina, ale wiecie, skoro mina, to i tak mina. Dzięki temu, że mamy blowery, możemy sobie odrzucić bardzo, ale to bardzo łatwo kolejnych jakichś przeciwników, ale lepiej już jednak jest ustawić tam gdzieś na górze wokoło troszeczkę tych Snapdragonów, żeby broniły jednak, próbowały, starały się bronić, te, bronić, em, tych pierwszych Springbeanów, gdyż o ile Springbeany z, pierwszy, z jednym zombie sobie poradzą, to już potem może być troszeczkę ciężej im, a z tyłu możemy sobie na przykład usunąć pojedyncze sunflowerów i zacząć ustawiać kernel pulty. Oczywiście kernel pult ulepszony daje nam tą możliwość, że możemy sobie być przez chwilę troszeczkę bezpieczniejsi, również wszystkie zombie mewy, które będą akurat lecieć w tym, latać w tym momencie, zostaną zniszczone, gdyż wpadną do wody, albo ewentualnie ten zombie spadnie, uderzy się w główkę, albo spadnie do płytkiej wody. Znaczy nie wiem, jaka to jest płytka woda, może to jest jakaś głęboka, chociaż jest dosyć jasna, więc raczej nie obstawiam, żeby byłaby płytka. Może akurat te dwa statki gdzieś na mieliźnie stoją, co trochę dziwne by było wykonywać abordaż na mieliźnie. No ale cóż, właśnie w tym momencie możemy użyć sobie Springbeana, który to właśnie odrzuca jednostki lądowe, a zaś Blower spokojnie odrzuca jednostki powietrzne. Dzięki czemu właśnie obie te rośliny, mimo iż nawet nie udało mi się zrobić combo, to spokojnie ro-, działają w-, razem ze sobą, jak, no można powiedzieć, mąż i żona, ale to w takim młodym małżeństwie, gdzie się jeszcze wszyscy, wszystkie, e, obie strony zgadzają. Ale wiadomo, takie tematy małżeńskie to są jednak stare tematy, które to potem dopiero wychodzą w, już po jakichś tam pięciu, dziesięciu, piętnastu latach stażu. No cóż, kiedy możemy, oczywiście ustawiamy te podwójne sunflowery zamiast pojedynczych sunflowerów oraz również kiedy możemy, kiedy mamy na to hajs, ustawiamy sobie kolejne kernel pulty. Kernel pulty akurat ulepszone działają w takim fajny sposób, że kiedy urzucamy jednego kernel pulta, to zanim on, zanim jego efekt masłowy skończy się, znaczy tam troszeczkę jeszcze minie parę sekund, ale tak naprawdę tuż przy po skończeniu masła, zaraz potem, ej, tylko nie ty... Nie pomyślałem chyba w sumie o papugach, gdyż widzę, że papugi coraz większe mi sprawiają problemy, a papuga, która by ukradła mi troszeczkę Springbeana, chyba by się zaliczało, że ta roślina zostałaby zjedzona, więc troszeczkę mi to nie w smak, ale powiem wam właśnie taką ciekawostkę, że kernel pulty działają prawie idealnie na tym swoim plant foodzie, gdyż zanim się skończy jeden plant food, to um, zanim się skończy efekt działania masła, to również możemy postawić kolejnego kernel pulta po to, żeby po raz kolejny właśnie e, zombie zniszczyć, znaczy zombie zeslowować i to dosyć mocno. Przez co właśnie ten efekt plant food jest uznawany według mnie za jeden z takich najbardziej um, ciekawych, tylko problem niestety jest w tym, że również jest to użyteczne dopiero wtedy, kiedy mamy mo- możliwość dostępną tak zwanego plant fooda z Zen Gardena. Raczej je, jeżeli chodzi o zwykłe plant foody, o zwykłe wykorzystywanie tego liścia na samym dole, to już jest takie mniej użyteczne. Oczywiście jest, jest mocne, ale no bez przesady. Tutaj akurat jest to, akurat emanuje swoją, trosze, że tak powiem, e, użytecznością troszeczkę bardziej. No cóż, masło oczywiście niszczy mewy, które będą nam latać. Oczywiście mewy tutaj żadnego um, zagrożenia nie sprawiają. Pro, zagrożenie troszeczkę będą sprawiać im pulty, ale właśnie dzięki temu, że mam dużo tych kerneli, to postarałem się sprawić tak, aby te katapulty non-stop były e, zamasłowane, żeby potem po prostu tych impów nigdy nie wyrzucały, żeby po prostu te impy nie pojawiały się na moim pokładzie, no bo wiadomo, jednak wolałbym, żeby takie tałatajstwo, takie brudne impy raczej nie, nie plątały mi się gdzieś pomiędzy moimi roślinami, gdyż to mogłoby być troszeczkę smutne, gdyby się pojawiło o jednego impa za dużo. Tak jak na przykład tam na górze, już próbował, już tam próbował coś gryźć, ale no na szczęście, biorąc pod uwagę fakt, że mamy tego pięknego plant fooda jeszcze do springów, to nie mamy żadnego, że nie musimy się na razie martwić, gdyż kernely jeden po drugim mogą sobie spokojnie aktywować um, te, sprawiać, że zamasłują się troszeczkę te armaty, że tam troszeczkę coś nie będzie im nie stykać, przez co te armaty będą miały dużo gorszą, ale to dużo gorszą użyteczność, dużo mniejszą użyteczność, a zaoszczędzone pieniądze oczywiście wydajemy sobie na kolejne rośliny obronne, jak i na kolejne plant foody, gdyż tak naprawdę w tym momencie wydajemy co chwilę tylko stówkę na kolejne, kolejne masełko, zaś masełko kosztuje nas tylko sto, w czasie którego zdobywamy sobie tam dwieście czy trzysta z tak naprawdę kilku podwójnych sunflowerów. I akurat ta strategia poziomu, mimo że jest długa i troszeczkę no, wymaga poświęcenia tego plant fooda, to bardzo mi się podoba, gdyż w końcu udało mi się wypełnić dos- dosłownie całą, dosłownie wszystkie kolumny, wszystkie możliwe praktycznie pola moimi roślinami. I właśnie to się ceni, że akurat jest to odcinek, poziom dwudziesty czwarty, dzięki czemu nam dostajemy cherry bomba i właśnie mogłem sobie wykorzystać tak naprawdę cały poziom dla siebie miałem, przez co dostajemy kolejną roślinę, którą to jest cherry bomb, czyli bomba wiśniowa, która wybucha wszystkich zombie w średniej tam odległości. Kolejna gra oczywiście reklamowana, nie zachęcam was do rejestracji, gdyż <laughs> żadnych z tych pieniążków nie mam, gdyż nie mam jeszcze reflinków, chociaż może kiedyś będę miał, jak popularni youtuberzy. Przechodzimy jednak do bitwy, a bitwą tą jest pojedynek z Edgarem. Znalazłem tajemniczą cechę w twojej przestarzałej maszynie czasu. Jej sygnatura czasowa jest prawie identyczna jak ta, którą zastosowałem w moich kreacjach. Wyjaśnij mi proszę, w jaki sposób została stworzona Penny. Czy naprawdę mogę być jakąś formą zombota? Użytkowniku Dave, czy jestem córką doktora Zombosa? To była kanapka. E, co przegapiłem? Przechodzimy do pojedynku, w którym to po raz kolejny Zombos sprawia, że mamy rozterki moralne, w którym to po raz kolejny dziwimy się, jak bardzo ta fabuła może się zniszczyć, może się e, zagmatwać. Przechodzimy oczywiście do pojedynku, który to będzie polegał na o, na naszym pokonaniu doktora Zombossa. Tutaj oczywiście na samym początku był już leciutki błąd, gdyż postawiłem chyba Free Petera troszeczkę za wcześnie, gdyż na pierwszej linii jednak wolałbym postawić jednak te coconut pulty. It's a coconut from the cocoa fruit, jak już kiedyś śpiewałem wam wszystkim. I muszę wam powiedzieć szczerze, że jeden rząd katapult chyba będzie użyteczny, o ile oczywiście nie będę wrzucał tych katapult na jakieś beznadziejne cele, ale dostajemy dzięki temu, że mamy całą plejadę gwiazd z świata Pirate Seas, możemy również wykorzystać takie rośliny jak dopiero co poznana Cherry Bomba, która to Cherry Bomba oczywiście będzie nam pomagać w momencie, kiedy za duże zgromadzenie zombie będzie się działo w jednej linii. Oczywiście kiedy używamy Plant Fooda na doktorze Zombosie, jeżeli go trafi nasz Plant Food, to e, przerywa mu akurat dany atak, daną komendę, niekoniecznie dany jego bieg, ale jeżeli użyjemy Plant Fooda właśnie na którejś z roślin, jego ta roślina trafi w trakcie jego komendy, którejś z ataków czy coś takiego, to właśnie zostanie przez chwilę zestunowany, troszeczkę zakręci mu się w tej jego dużej, mądrej główce, a właściwie dużej, e, złej główce. I w tym momencie akurat, że mamy całą masę roślin do postawienia, to mogę sobie ustawić tak naprawdę symetryczne, ładne, przejrzyste, czyste um, rośliny, które będą swoją, swoje zadanie spełniać wyjątkowo dobrze. Zastanawiam się, czy Free Peterów nie postawić czasem w trzeciej kolumnie, ale wyszło chyba na to, że nie ma to i tak dużego znaczenia, gdyż najważniejsze jest to, żeby w pierwszym rzędzie były armaty, w drugim rzędzie było kernel pulty, w trzecim tam może być tak naprawdę byle co, a zaś w czwartym tam może być, mogą być Free Petery, w piątym na pewno już od piątego muszą się zacząć kolce, gdyż od piątego już tam Zombos ma troszeczkę więcej zasięgu swoimi nóżkami. I właśnie gdybyśmy na przykład postawili jakąś roślinę tuż pod doktorem Zombosem, tutaj zapomniałem o tym fakcie, troszeczkę nie trafiłem myszką w Plant Fooda, przez co niestety dwie linie poszły się rypać, ale właśnie dzięki waszym radom dowiaduję się, że mogę jednak sprawić, iż ten doktor Zombos nie będzie taki irytujący. Ale przy okazji zobaczyliśmy również, że jeżeli postawimy coś o kawałek za blisko tego Zombosa, no to niestety on zacznie to deptać, a deptanie raczej zbyt przyjemną czynnością nie jest dla nas. O ile może Zombosowi się troszeczkę podoba podeptanie, to już ma jedną trzecią życia i tak naprawdę ten, ta walka z bossem idzie o wiele szybciej niż u przeciwników, mimo iż teraz zaczął dreptać w ogóle w miejscu, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia co robił, ale chyba, za, chyba za, chciał zacząć biec, dlatego piękny Sunflower, nie Sunflower, piękny Snapdragon tutaj zatańczył tango z nim, wyrzucił tak troszeczkę ognia z siebie, bo jak wiadomo do tanga trzeba dwojga chętnych ciał i pięknych serc czy coś takiego, a potem Snapdragony tak naprawdę już nie są nam potrzebne. W sumie bez sensu jest ustawienie Snapdragonów, gdyż Snapdragonów mamy tak naprawdę stosunkowo mało w tym poziomie i gdy tylko mamy jakieś tam jedno, może dwa wolne miejsca, to tam gdzieś Snap, Snap, Snapdragonik się przyda, żeby chociaż troszeczkę z dypsu zadać. Oczywiście jeżeli dostajemy coś za darmo, to, to tego nie będziemy odrzucać. Może, mimo iż potem możemy to zamienić na lepszy model, to nawet możemy to rzucić jako mięso armatnie dla przeciwników, żeby po prostu nie doszli troszeczkę za daleko do naszych roślin. Oczywiście zapominam również o tym, że mogę ingerować w to, co moje rośliny robią, tak jak na przykład było w Plants versus. Zombies Adventures, że nie pamiętałem tego, że mogę robić coś takiego jak ingerować w to, jak, ja, jak moje rośliny strzelają, dlatego czasami nie pamiętam o tym, że mogę wystrzelić katapultą, przez co zdarzają się, że te katapulty są dostępne, a ja nimi nie strzelam. Oczywiście można wystrzelić katapultą tuż po, zaraz po postawieniu i to też się ceni, ale jednak lepiej bym, radziłbym jednak bardziej skupić się na tym, żeby po prostu Zombo z niczego przypadkowo nie przejechał, niczego przypadkowo nie przebiegł, gdyż trzeba patrzeć na to, co właśnie on robi. A że zostało mu tylko połowa życia, tak naprawdę połowa jednego paska w sumie, to nie musimy się chyba już obawiać niczego, gdyż teraz przechodzi znowu, przechodzimy znowu w ten moment, w którym to nie bijemy tak naprawdę nic, tylko skupiamy się na bossie, byleby jak najszybciej go pokonać. Jest to oczywiście faza, w której się najwięcej błędów pokonuje, wy, wy, znaczy wypełnia, wykonuje, ale ze względu na to, że mam jeszcze pięć kosiarek dostępnych i mam nadzieję, że ani jednej nie będę musiał w tym momencie wykorzystać, gdyż doktor Zombo swoimi nóżkami sam kosiarki nie aktywuje, to właśnie chyba uda mi się prawie perfekcyjnie zrobić ten poziom. O, znaczy no nie, nie zostawię sobie czterech plant foodów, no nie ma, nie ma bata, bo to jest bez sensu, to jest niepotrzebne mi całkiem. Ale właśnie dzięki temu, że mam jeszcze pięć armat, znaczy pięć kosiarek, to nie muszę się martwić tak naprawdę niczym i tylko mogę strzelać sobie w tego doktorka, dopóki on cokolwiek takiego robi. Oczywiście Pea Shooter, tutaj Free Peter będzie chyba najlepszą rośliną do przerywania mu ataków, gdyż Free Peter ma bardzo szybkie ataki i pokonujemy po raz kolejny doktora Zombosa. Edgar został zniszczony i dostajemy złotego Swashbucklera. Hurra! Jaki piękny, jaki świecący. Użytkowniku Dave, opowiedz mi proszę o swoim procesie tworzenia. To było proste. Znalazłem jakieś czasowe, masowe coś tam coś, a potem włożyłem je między dwa kawałki chleba. Bum, niesamowita kanapka. Wciąż pączkujące banialuki. Powinien był się tego spodziewać. Dostanę swoje odpowiedzi kiedy indziej, gdy mózg Davida będzie na moim talerzu. Uciekaj, uciekaj! I tak się dopadniemy, jak nie dzisiaj, to jeszcze za jakiś czas. Pokonałeś kreację doktora Zombosa, czyli Zombota chodzącego po deskach. Dostałeś trofeum z pi- Piracji, z Mórz Piratów, dzięki czemu kończymy drugi świat i możemy przejść tak naprawdę teraz do świata Wild West, skupić się na świecie Wild West przez kolejny miesiąc, potem przejdziemy sobie do Far Future i będziemy oczekiwać jak najszybciej nowych światów, gdyż mimo iż mam jeszcze co, parę rzeczy do zrobienia, oczywiście parę światów do skończenia, to coś czuję, że to same Hurricane i inne takie dziwne rośliny przyjdą je szybciej niż mi się, niż się spodziewam. Dobra, wracamy oczywiście i wchodzimy do almanaka, w którym poznamy sobie nową koleżankę, czyli właściwie nowych kolegów, czyli bombę wiśniową, która zadaje masywne obrażenia, działa na obszarze trzy na trzy kratki, powoli się regeneruje i dowiadujemy się również, że ma krótki ląd, przez co trzeba je kłaść dosyć blisko zombie. Używa się jej raz, przy okazji od razu i dostajemy informację, że to są bracia bombowej, bombowi, wiśniowi, którzy próbowali założyć swój własny zespół.
Próbowaliśmy wyczaić, jak nasz dźwięk był brzmiał, ale tak naprawdę wciąż eksplodetonowaliśmy zarówno głośniki, jak i sceny, jak i fanów i oczywiście zombich. Spodziewajcie się naszego winyla w przyszłym roku. Przypomnę jeszcze taką, zrobię tutaj nawiązkę, że Explodetonate jest to forma eksplozji i detonacji w jednym momencie i pochodzi z Plants versus. Zombies jeden. Przechodzimy jednak do nowego przeciwnika, czyli Zombot Plant Wankera. Niezniszczalny, bardzo głodny, grasujący po pełnym morzu korsarz grabujący rośliny. Specjalna umiejętność jego armata może sprawić, iż impy będą spadać z nieba za nasze ob- linie obrony. Podnieść tylni masz, przygotować się, piętnastu zombie zdycha już, yo ho i wiaderko mózgów. Doktor Zomboss musiał przyznać, że naprawdę wciągał się w całą tą atmosferę piratów. Tylko że nie myślał sobie, że będzie płynął na łodzi, płynąc na łodzi. Jodawg. I to by było na tyle. To był trzydziesty pierwszy odcinek Plants versus. Zombies dwa. Jeżeli podobało się, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie suba, wejdźcie na forum i na Facebooka, jeżeli chcecie dowiedzieć się, kiedy będą nowe odcinki. I tymczasem się z wami żegnam. Do zobaczenia w innym czasie i w innym świecie. Yo ho ho i butelka mózgów.